Ten drugi taki,
To ja nie znam go chyba.
No ma z tyłu takie tego, takie ma, takie to.
A, ten z tymi tutaj tak... No.
I z tymi, i tu ma tego, i tu ma takie to.
Dobra. Dobra.
On siedział 8 lat w tym.
Tak, tak. A pan wie może, pamięta, wie pan, jak on się nazywa?
Wiem.
Ale ja nie wiem, jak on się nazywa.
No się nazywa jak taki ten, co ma tu takie dwa, takie z boku.
No nie mogliśmy się opierać w końcu. 17 lat nie odbieraliśmy telefonu, zmieniliśmy adresy, gubiliśmy pościgi, ale w końcu nas otoczyli, dopadli, zmusili.
Poza tym mieliśmy taki już gotowy program na trzecie miejsce i pomyśleliśmy sobie, a dobra, to na trzecie miejsce to możemy przyjechać. I przyjechaliśmy i okazało się, że zdobyliśmy trzecie miejsce, więc nasze prognozy były bardzo precyzyjne. Moim zdaniem najlepsze było Limo, drugi byli łowcy, my byliśmy tak chyba z grubsza trzeci.
Coś w tym stylu.
Ale jak wam się podobało?
No tak naprawdę okazało się, że jest spory, znaczy wysoki poziom generalnie i no widać, że ta czołówka no to była bardzo wyrównana, czyli Limo oczywiście się tam jakoś tam odłączyło bardzo od peletonu, ale no czuliśmy oddech konkurencji na plecach oraz miejmy nadzieję, że ktoś czuł oddech nasz na swoich plecach.
Przepraszam, bo dzwoni żona. Kasia, zaraz oddzwonię, bo udzielam wywiadu, dobrze? No, momencik, papa. Przepraszam. Pozdrawiam. No nie już.
To planujecie jeszcze przyjechać na Ryjka, czy to był ostatni raz?
W tym roku na pewno nie przyjdziemy już. W przyszłym roku chyba też sobie zrobimy wolne. Ale jeszcze a propos tego poprzedniego pytania, bo zadzwonił telefon, nie zdążyłem odpowiedzieć, czy był dobry ryjek, czy nie. Nie wiem, bo nie mamy szansy porównania z 16 poprzednimi. Wszyscy mówią, że jest gorzej niż rok temu, a rok temu, jak rozmawiałem z ludźmi, mówi, że było gorzej niż jeszcze rok wcześniej. Podobno najlepiej było za pierwszym razem. <laughs> Więc ja mam zawsze takiego pecha, że biorę udział w czymś, co właśnie jest gorsze niż było. Kiedyś pojechałem do Jarocina na festiwal rockowy w 80 którymś tam i wszyscy mówili, że to już nie ten Jarocin, że rok temu było dużo fajniej.
Tak.
Więc chyba po prostu tak już jest. Więc na pewno ten ryjek jest lepszy niż ten, co będzie za rok.
Ale właśnie mamy nadzieję, że może będzie odwrotnie, że może ktoś za rok powie, że rok wcześniej był kabaret Moralnego Niepokoju i był.
Nie bądźcie tchórzami, napchajcie tu wygrać czy się bawić.
Proszę bardzo, kto da 10 punktów? 10 punktów kabaret Limo. Uwaga, 10 punktów po raz pierwszy, 10 punktów po raz drugi, 10 punktów po raz trzeci. Kabaret Limo, sprzedane!
O, chyba radość, radość, szczęście.
Trochę z nas zeszło po prostu, bo teraz możemy powiedzieć, że radość, szczęście, ale w trakcie to było, no wiadomo, stres, pot, łzy, krew, wszystko.
Ale to nie był jakiś taki negatywny stres ani nic, to było takie, no wiesz, zależy ci na tym, żeby dobrze wypaść, jak wiecie, wszyscy na ryjku to są premiery i to nie są gotowe skecze bardzo często, dlatego to było takie, żeby wypaść jak najlepiej, żeby wypaść jak najlepiej, no i niespodziewanie drugie miejsce, wow.
No możemy zdradzić, że do ostatniej chwili pracowaliśmy nad tym, żeby tutaj też rzeczy pokazać. Jeszcze na dzień przed ryjkiem mieliśmy próbę, na której docieraliśmy to, co się...
Dzisiaj <laughs> mieliśmy próbę.
Dzisiaj nawet mieliśmy próbę, tak, właśnie.
Właśnie to jest bardzo śmieszne, że sketch, którym dzisiaj chyba zdobyliśmy najwięcej punktów w ogóle, to powstał dzisiaj tak autentycznie. Znaczy pomysł był...
Od tego sketchu wiele nie oczekiwaliśmy po prostu, o, może tak.
Tak.
Dwie dziesiątki.
Tak, nazywaliśmy go happeningiem nawet już, a okazało się, że trafił do naszych kolegów kabareciarzy.
Tak, było bardzo sympatyczne, miłe zaskoczenie i no i tyle. A, i dowiedziałem, słyszeliście, że drugą nagrodę publiczności dostaliśmy?
Drugą nagrodę publiczności, to rewelacja.
Tak, pierwszą. Znowu to Limo.
To tym bardziej nienawidzimy was, Limo.
Limo.
Ale pozdrawiamy publiczność, bo to jest ważne.
I publiczność nawidzimy.
A publiczność nawidzimy najbardziej.
Nawidzimy bardzo, nawet najbardziej nawidzimy.
Fajnie, fajnie, bo to tak już kiedyś mówiliśmy o tym, ale mogę to powtórzyć, że jakby nagrody publiczności są bardzo cennymi, jak nie najcenniejszymi nagrodami, bo najcenniejszymi, bo to przecież robimy dla was, drodzy widzowie.
Najcenniejszy. Tak samo ryjkowe na zasadzie takiej, na zasadzie ryjkowe, bo to jest uznanie naszych kolegów, którzy zajmują się tym samym, pałają się tą samą pasją. No to i uznanie z ich strony to jest też bardzo ważna rzecz. Ten wywiad zawiera lokowanie produktu. Ten wywiad zawiera lokowanie produktu.
A lokowane produkty to płyta Folk Regeneracja Pszczyńska, na której powiemy, że zagraliśmy jeden numer jako łowcy.b czy łowcy.band, ale też jest tutaj zespół Bartosza Góry, który tam właśnie chowa perkusję, bo myśmy przed chwilą grali z Huge CCM piosenkę Gorzołka i na tej płycie jest też ich piosenka Huge CCM, łowcy.b, łowcy.band oraz
Ja chyba z ciebie. A tutaj jest, na tej płycie jest właśnie piosenka, którą przed chwilą graliśmy na ryjkowym konkursie na melodyjną piosenkę Artura, tak?
Tak, o, tak.
I bardzo ciężko.
bardzo ciężka new metalowa piosenka.
Myślę, że zaskoczyliśmy też publiczność.
Samych siebie poniekąd też zaskoczyliśmy, że ja spełniłem swoje marzenie, żeby wystąpić jako hardkorowy wokalista.
Tak. Maciek spełniał swoje marzenia.
Teraz mam lekką chrypkę i
To był twój debiut, tak?
Jako hardkorowca tak.
Ja nie wyobrażam sobie, jak ci zboczeni metalowcy, <laughs> których podziwiamy, potrafią, nie wiem, headbangować, cząchać tą głową przez, nie wiem, przez cały koncert. Ja to zrobiłem przez 45 sekund i mnie już napierdziela.
I co?
<laughs> To mnie kosmos. No postaramy się, aby większość z nich przeszła. No, na pewno nie będziemy się bili z Darkiem Filakiem na wszystkich występach w Polsce. Natomiast postaramy się je dopieścić jeszcze, ograć, podrasować i myślę, że większość z nich niedługo będziecie mogli zobaczyć na naszych występach na żywo, na które serdecznie zapraszamy, bo to jest zupełnie inna bajka niż jakieś oglądanie telewizyjnych, biesiadnych kabaretonów. Zapraszamy was do naszego świata na występ na żywo.
Tak, ja potwierdzam to zaproszenie.
Tak, ojej, wywiad tu dajemy.
Wywiad, nie?
Ktoś krzyczy ze sceny. Tak, ja też. A co?
Dobrze.
A to.
No.
Wrażenie, jakie odnieśliśmy z całego ryjka, było takie, że kabarety się starały.
<laughs>
Że kabaretom w dużej mierze wychodziło, czasami im nie wychodziło, tak jak i zresztą nam. My też nie jesteśmy ze wszystkiego zadowoleni. No i tyle, no cóż możemy więcej na ten temat powiedzieć. No.
Ale taki urok Ryjka i właśnie dlatego się go kocha i zarazem nienawidzi, bo ja nienawidzę Ryjka, jak mam robić 8 skeczy, których wcześniej nie można przetestować i jest to męczące, trzeba jeździć na te próby i dłubać, dłubać, najgorzej jak jeszcze nie masz weny i ją prowokujesz, ona długo nie przychodzi, nie ma pomysłu, a czas leci i leci i leci, a ryjek jest coraz bliżej, już 30 dni do ryjka, my mamy tylko jeden sketch, bez sensu, dlaczego, potem ja nie sypiam, źle się wysypiam, mam rozstrój żołądka, mam
Wcześniej nie można przetestować. A czas mknie.
Celulitis,
celulitis, płaskostopie mi się od razu robi, tu mam takie coś mi potem tu wychodzi
jęczmień
Kamień w nerkach od razu ma.
i jedno mogę powiedzieć, cieszę się, że już jest koniec, bo teraz mi wszystkie te dolegliwości po prostu ze mnie zeszły, odeszły ode mnie i ręką odjął.
Jak po prostu odjął ręką. Staramy się to robić bardzo obiektywnie i my mamy taką, jest nas szóstka, akurat ten ryjek zaliczyliśmy w mniejszym, zamknij się, Dżabar. W mniejszym składzie, bo Sławek jest ze swoim dzieciem w Krakowie i swoją małżonką, tam trzymamy kciuki, trzymajcie wszyscy kciuki. I nasz system polega na tym, że każdy z nas pokazuje swoją ilość punktów.
Pokażmy nasz system. Na przykład kabaret, słuchajcie, skończył.
Kończy się sketch
i uśredniamy.
uśredniamy i dajemy ocenę. Także każdy z nas bardzo osobiście odbiera,
Czyli wiesz, 3, 3 i 5 daje nam 11, dzielimy przez 3, 11 przez 3 daje nam prawie 4.
Prawie 4.
Czyli co robimy?
czyli dajemy tam czwóreczkę, nie?
4. Słabszą czwórkę.
Także i mamy nadzieję, że tak się odbywa też w innych przypadkach. Zresztą to jest pewne.
No się wziął mnie umarł dziad i po prostu widzisz, nie mogę mu tego zgonu, nie wybaczę mu, jak się z nim na tamtym świecie spotkam, to...
<laughs> To co pani mu wybaczy pewnie.
Nie! To mu Tego szpica w dupę zasadzę, że mu te anielskie skrzydła ze spiór oblecą. No zrozumiesz pan, wziął mnie dziad, umarł, jak żeśmy ze Carrefoura wracali. Nawet mnie zakupów nie zdążył do lodówki złapać, schować. No wziął mnie, umarł w progu na śmierć. Jeszcze mnie po prostu z tą reklamówkę, ręka mu się na reklamówce tak zacisnęła, że za Chiny Ludowe nie mogłam tego w ogóle stamtąd wydrzeć. Z kiełbasą do grobu poszedł. Krakowska podsuszana. No kurwa, jak se przypomnę, też mi drze do tej pory.
Jak cudownie, że już po.
Tak, to zawsze. Pierwsza część, pierwszy dzień jest zawsze taki bardzo nerwowy, spięty, ale to chyba wszyscy to mają, bo to pierwszy dzień.
Tak, jak jeszcze próbujemy w domu, to jest nie stresujemy się, super, mamy to, ła, super. Im bliżej Rybnika, tym jest trudniej, a jak już widzimy elektrownię, to już jest...
Czyli dzisiaj już jest tak bardziej na luzie, tak? Już jest mniejszy stres?
Myślę, że tak. Myślę, że to, co najgorsze wydarzyło się wczoraj, <laughs> także myślę, że już tylko będzie z górki.
Oby.
Wasza kategoria już była, tak? Wczoraj? No i właśnie, jak oceniacie?
To
Bardzo zaskakująca i niektórych
niektóre numery bardzo takie, że kompletnie byśmy nawet nie pomyśleli, że coś takiego można wymyślić na tą kategorię, ale no fajne, myślę, że fajne.
fajnie.
Wszystkie kategorie całkiem.
Uruchomiło ludzi w różnych kierunkach to.
No.
Więc o to chodzi.
Przepraszam, nie mamy z nami Kamila, ale bo jest cały czas, jest w zespole Kamil, tylko że po prostu misja, tak jest.
Kamil poszedł misję jedną odbyć, bo misje są takie, że niektóre tylko Kamil może wykonać.
Tak, no i tylko on może to zrobić.
My jesteśmy nieudolni. Jemu się zawsze udaje.
Tak, być może dotrze jeszcze do nas.
Także przyjdzie, będzie zwycięstwo, będzie można podpytać.
Tak?
Chyba kabaret Puk tam największą, tak, zagwozdkę zrobił.
Ty chyba nie jest to tajemnicą chyba dla każdego. Było to taka zagwozdka nie lada.
Nie lada.
Łatwiej było wam oceniać, czy przyjmować z pokorą oceny kolegów?
Przyjmować oceny. Zdecydowanie jest to prostsze, bo oceniać jest bardzo trudno i to chyba każdy wie.
Gorzej jest oceniać. No.
To był przykład nawet jak pana z publiczności ktoś zapytał o to, jakby on ocenił. I on się tak zastanawiał, zastanawiał i nie wiedział, co powiedzieć. A my musimy to zrobić w ciągu tam paru sekund.
A wyobraźcie sobie, im więcej osób w kabarecie, tym trudniej to uśrednić tą jakby ocenę.
Tak.
No, jest to takie problematyczne zawsze. No ale
No, więc chyba jak na następnym ryjku będziemy, to chyba damy jednej osobie po prostu ocenę i ona będzie oceniała. To chyba najprościej będzie.
no, żeby to odciążyć całość, nie? Tak by było.
Ale mieliście jakieś kryterium oceniania, czy po prostu taki impuls?
Wrażeniówka.
No chyba to, co tak.
Tak.
To jest chyba najważniejsze, to co zostaje, pierwsze wrażenie, dobre, czy... No bo tam już jak już człowiek, a bo mogli to zrobić inaczej, albo jakby im się udało, albo nie udało, no to to już jest bez sensu, takie gdybanie. Zresztą to są premierowe numery, więc...
No i to tak też nie dają chłopaki czasu tak naprawdę na to, żeby jakiejś głębszej analizy dokonać danego. Tak, to jest moment, to się widzi to i na chwilę zapada, oceniamy i jest, dobra, to tak.
Jednym okiem oglądasz, a drugie oko zamykasz i już masz jaką dać ocenę.
No, tak.
A czy jest taka presja, żeby w swojej kategorii wypaść najlepiej, czy raczej niekoniecznie?
Zastanawiałam się w ogóle nad tym wczoraj, że faktycznie coś takiego było, że kabaret jak wychodzi I swoją kategorię, to nagle łapie mnie taka ciekawość, a faktycznie to jest ich temat, no to jestem ciekawa.
Nie, chyba nie.
Ale zupełnie nie.
Nie, kompletnie, nie.
Nie.
Nie, po prostu chyba jak się wpadnie na fajny pomysł na daną kategorię, to jest najfajniejsze. A tak czy swoją się wymyśli... W zeszłym roku mieliśmy duży problem na swoją napisać cokolwiek. To było w zeszłym roku, a już nie pamiętam, ale wiem, że się strasznie...
A co było w tamtym roku?
Ostatni temat to był nasz, który pisaliśmy na ryjek i to był nasz.
Dobrze, cokolwiek pamiętasz z tamtego roku.
Tak. <laughs> Tak, miałem problemy. Jakieś tu dużo gazów cieplarnianych jest w Rybniku i strasznie powalają na kolana wieczorami.
Elektrownia nas tutaj.
I pogryz, tak? Pogryz.
Podrys, jak pogana jakiegoś. A ja przecież w Boga bojący, proszę pana. A teraz bojący Boga i psa. Ksiądz mnie zaprawdę w dwa ognie wziął.
No dobra, dobra, ale tu pan, że ale co, że za co? Że pan musiał coś zrobić, żeby on pogryzł pana, prawda?
Już tam za co.
No.
Zrywam sobie spokojnie jabłka, bo zdrowe, bo witaminy. A tu nagle wyskakuje zza zakrystii ten diabeł święcony, a za nim drugi taki mały do nutrii podobny. Jamnicz. No i dupa blada, bo ksiądz zatacowy płot podwyższył. To ja w drugą mańkę, a tam ksiądz zatacowy róż nasadził. W trzecią nie biegłem, bo tam ksiądz zatacowy garaż ma. I dopadł mnie zębami, aż żem krzyknął: Jezusie jedyny! Szkolona bestia w nawracaniu.
Fajnie się występowało wczoraj, chociaż jest to dosyć trudna jakby rzeczywistość, bo się trzeba zmierzyć z naszymi kolegami kabareciarzami, którzy oceniają nasz numer. Ale jest to dosyć ciekawe, bo możemy zobaczyć, w jaki sposób inne kabarety patrzą na ten temat, który zresztą my też mamy. Wszyscy piszemy na ten sam temat.
Która <laughs> kategoria była dla was najbardziej problematyczna, z którą mieliście największy problem, tworząc sketch?
No proszę, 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 on niech mówi, niech on mówi.
Okazało się, że ten temat, który podaliśmy, bo najpierw podaliśmy temat, a później pisaliśmy na nim sketch. Ten temat uczta wydał nam się taki, bo napisaliśmy taki krótki sketch, short, jednożartowiec, ale później, kurczę, jednożartowiec, może dłuższe coś i później napisaliśmy sketch na ten sam.
I dalej nie wiemy.
I dalej nie wiemy, i to jest problematyczne, bo dalej nie wiemy, co mamy za godzinę i tam półtorej godziny zagrać. Czy ten krótki sketch, czy to długie, więc to jest problematyczne. Co pani tam spogląda? Co?
Czego tam? Kto? Ja? Co?
Nie, pewnego na pewno będzie nam fajnie się rozmawiało, tak? To był Tomek. To był Tomek, chłopak. On kiedyś występował w kabarecie, słuchajcie.
Ale ja go nie kojarzę.
No, ale go nie zabrał.
Ja jak przyszedłem, to on już to czasem był, czasem nie był.
<laughs>
Jarka i tak zawsze wolałem niż Tomka. Także
No, ja ciebie też jakoś, no.
Teraz jest nam dobrze.
No, teraz jest wreszcie i na kanapie więcej miejsca i...
Brachu.
Wege siła. Ała, za mało wapnia.
Skecze na waszą kategorię zobaczymy dziś, tak? Jest to uczta. Czy jest taka presja, żeby w swojej kategorii wypaść najlepiej, czy niekoniecznie?
Jest presja, żeby w ogóle wypaść najlepiej.
Ja to mam... Tak, no, ale ja mam jakoś takie podejście...
Przepraszam, ja jednak wracam.
Przepraszam, to wywiad.
Jest jednak ten, słuchajcie, jest comeback.
Ja...
Ja wracam, co wy na to?
No trudno. Ciebie zawsze bardziej lubiłem, Tomek, niż Janusza.
Tak? No dziękuję ci,
No, to dobrze.
Ja ciebie też,
jesteś taki miły.
No.
Tomku, lubiłem.
O.
Ja mam coś takiego, że nie mam napięcia, że jak nasza... To tak naprawdę jest hasło, które rzuciliśmy gdzieś tam w świat, żeby inni kabareciarze napisali na ten sam temat i nie mam wielkiego napięcia, że o nie, niech tak będzie, że jak my zagraliśmy, to będzie najlepiej, nasza uczta niech będzie najlepsza. Nie, zupełnie mam to gdzieś.
Tak?
Chciałbym, żebyśmy po prostu mieli fajne skecze i dobre skecze, a na który temat to... Chciałbym, żebyśmy na każdy mieli świetne. O.
Ja na przykład, ja zazdroszczę i jak patrzę na przykład, że ktoś ma dużo lepszy sketch, to mam ochotę wyciągnąć nóż i zaatakować.
Ale bo ja nie mówiłem, Tomek, o jakiejś tam zazdrości i czymś, tylko czy pytanie było takie, czy to jest tak, że jak się podaje temat, to warto, żeby ten sketch był najlepszym tematem.
<laughs> Nie, żartuję. Aha, nie, no to nie.
Najlepszym sketchem.
Ale z zazdrością patrzę na fajny pomysł.
Ale gdyby było takie pytanie,
A tak, ale z zazdrością patrzę na fajny pomysł na ten temat.
A na przykład gdyby było pytanie, którego pani nie zadała, to ja bym powiedział świetnie, na przykład. To taka odpowiedź by była. Ale nie było pytania, to odpowiedzi też nie będę udzielał.
No tak, w sumie to...
przyjmować oceny z pokorą.
Tak, bo to się wtedy za kulisą stoi i się nie widzi trochę.
Tak.
A oceniać to jednak w świetle się tam siedzi, trzeba coś... A nie, trudno się ocenia po prostu kolegów, bo w jakich kategoriach trzeba zawsze jest tak inaczej. Każdy zespół jest tak inny i co innego się ocenia, że trudno jest po prostu.
A jest jeszcze tak, że publiczność daje też swoją ocenę. I to jest tak, że my, kabareciarze, znamy te kuluary powstawania skeczy, wiemy jak na przykład jak wygląda sketch, który jest zlepek żartów, a wiemy jak wygląda sketch, który ma fabułę i oprócz tego jest dużo żartów.
Mhm.
Mhm.
Publiczność bardzo często chce po prostu żartów i nie interesuje, czy to zlepek, czy ich fabuła, po prostu żartów. I jak ktoś oceni na 4 sketch, który był naprawdę bardzo śmieszny, ale nie miał fabuły, i tak na przykład podnoszę sobie 4, bo chociaż wiem, że to jest świetny sketch, ale bez fabuły, więc to jeden traci z tej ogólnej piątki i publiczność już dziwi się, dziwi. Oni nie znają tych wewnętrznych układów sketchu, jak się pisze sketch, jak powstaje sketch, jak...
Mhm.
I dla mnie to jest trudne. Dla mnie to jest trudne i czuję taką presję, że nie no, publiczności się bardzo podobało, ale każdy tu z nas siedzących tam 40 kabareciarzy jest, czy nie wiem ilu nas jest łącznie, wie, że to była jakaś sztuczka, taka, może nie tania, ale po prostu sztuczka, że po prostu sztuczka i teraz co? Czy dać 4 czy 5? Czy 4 czy 3? I to jest trudne, to jest trudne.
Mm.
Mhm.
Strasznie dużo mówiłeś.
Ja bym chciał, żeby oceniał...
O tym samym w kółko, jakoś tak się zawiesiłem na
No. No dobrze. Proszę o mnie nie mówić w trzeciej liczbie.
Nie, już.
W pierwszej, znaczy trzeciej osobie.
Nie, nie awanturuj. Jarek, przepraszam. Nie, Jarek, nie awanturuj, proszę.
Proszę o mnie nie mówić w trzeciej osobie liczby pojedynczej rodzaju męskiego.
Przepraszam.
Usłyszałem zaimek on. No przecież jestem tu z wami do cholery jasnej i nie chciałbym, żebyście mówili o mnie on, kolega, ten koleś, no nad Boga.
Ale ten koleś naprawdę jest... Przepraszam za niego, bo...
Tomek, są rzeczy, za które dostaje się po prostu w ryj.
No dobrze, no to już ten, wiesz, no jest wywiad.
No.
Zobacz, no kamery są. No jak mówiłem właśnie, jest fajna atmosfera, lubimy się i w ogóle.